Architektura mikroserwisowa może być odpowiedzią na problemy pojawiające się wraz z rozwojem firmy. Ale czy jest to rozwiązanie idealne? Cześć, nazywam się Tomek Tymerski, a to jest kanał Nie Tylko Programowanie. Dzisiaj opowiem Wam o architekturze mikroserwisowej. Głównym założeniem architektury mikroserwisowej jest elastyczność i niezależność we wdrażaniu. Ale czym są mikroserwisy? To publikowane niezależnie usługi, które są odpowiedzialne za element domeny biznesowej. Każda usługa skupia w sobie odpowiednie funkcjonalności i udostępnia je innym usługom. W ten sposób tworzony jest większy system w ramach domeny biznesowej. Omówmy to na przykładzie. Sklep internetowy składa się z wielu elementów, które muszą ze sobą współpracować. Konto klienta, produkt, zamówienia, faktury, płatności, magazyn. Usługa traktowana jest jak black box i nie znamy technicznych szczegółów implementacji. Każda z nich zawiera endpointy, za pomocą których udostępniane są funkcjonalności. A jakie są cechy architektury mikroserwisowej? Po pierwsze, niezależność we wdrażaniu. Zamiast wdrażać całą aplikację jednocześnie, architektura mikroserwisowa pozwala podzielić ten proces na mniejsze części. Każda z mikrousług wdrażana jest oddzielnie. Pozwala to na elastyczność w rozwoju oprogramowania. Architektura mikroserwisowa jest to architektura rozproszona. Podzielenie aplikacji na mniejsze części tworzy granice pomiędzy usługami, co powoduje, że są one od siebie niezależne, a przynajmniej powinny być. Jedną z zasad jest utrzymanie komunikacji pomiędzy usługami tak prostą, jak to tylko możliwe. Utrzymanie prostej komunikacji oznacza, że usługi powinny komunikować się ze sobą bezpośrednio. Zespół pracujący nad rozwojem usługi powinien się zajmować tym od początku do końca, to znaczy od frontu poprzez logikę biznesową i rozwój bazy danych. Zmniejsza to zależności i przyspiesza planowanie prac. Tworząc ekosystem usług, nie musimy być przywiązani do jednej technologii. Możemy wykorzystać taką, która jest najbardziej odpowiednia w danym przypadku biznesowym. Możemy używać różnych języków programowania, baz danych czy innych elementów i technologii, które są dostępne. A jakie są zalety mikrousług? Po pierwsze, skalowalność. Każda usługa jest oddzielnym procesem, więc w przeciwieństwie do architektury monolitycznej możemy skalować aplikację punktowo. W przypadku, kiedy jeden z elementów aplikacji jest mocniej obciążony, możemy wyskalować i zwiększyć moc tylko tej jednej usługi, nie musimy tego robić dla całej aplikacji. Z racji tego, że każda usługa jest oddzielnym procesem, w przypadku awarii jednej z usług, inne nadal działają, więc ewentualnie część systemu może być niedostępna, a nie cała aplikacja. Oczywiście trzeba mieć plan w przypadku, kiedy któraś z usług nie działa i musimy wiedzieć, jak system ma się w tym przypadku zachować. Tak jak już mówiłem, w przypadku architektury mikroserwisowej mamy wolność wyboru technologii, którą wykorzystujemy w ramach tworzenia usług. Wolność w wyborze technologii niesie ze sobą także zagrożenia. Zbyt duża różnorodność może nieść ze sobą zwiększone koszty utrzymania aplikacji, a także musimy zwiększać kompetencje naszych zespołów wytwórczych. W przypadku pojawienia się błędów, w prosty sposób jesteśmy w stanie wyizolować usługę i cofnąć wprowadzone zmiany. A jakie są wady mikrousług? Po pierwsze, koszty.
W przypadku wykorzystywania architektury mikroserwisowej potrzebujemy więcej sprzętu, czyli infrastruktury, oraz ludzi, którzy wytwarzają te mikrousługi. Kolejnym elementem, na który musimy zwrócić uwagę, jest raportowanie. W przypadku architektury monolitycznej mamy jedną centralną bazę danych, z której wyciągamy dane. W przypadku aplikacji mikroserwisowych tworzenie raportów jest utrudnione z powodu rozproszonej bazy danych. Monitorowanie działania i zużycia zasobów także jest bardziej skomplikowane z powodu architektury rozproszonej. Trzeba zaimplementować dodatkowe narzędzia, które będą automatyzować ten proces. Większa ilość usług powoduje także większą ilość punktów styku. Wpływa to także na ilość przesyłanych danych, które trzeba zabezpieczyć. Konieczne jest zadbanie o bezpieczeństwo wszystkich usług, bo bezpieczeństwo systemu jest tak mocne, jak najsłabiej zabezpieczona usługa. Opracowywanie i wykonywanie testów także jest bardziej skomplikowane. Problematyczne staje się przygotowanie odpowiednich danych i skonfigurowanie środowiska testowego. Ruch sieciowy w przypadku architektury mikrousługowej także jest zwiększony, co może powodować opóźnienia w przesyle danych pomiędzy różnymi usługami. To kiedy nie korzystać z mikrousług? Do prawidłowego działania aplikacji w architekturze mikroserwisowej potrzebne jest odpowiednie ustalenie granic pomiędzy usługami. Nie jest zalecane stosowanie mikroserwisów w przypadku, kiedy zakres produktu jeszcze nie jest znany, albo dla startupów, których rozwój jest bardzo dynamiczny. Początkowy pomysł na biznes wcale nie musi być wdrożony jako docelowy produkt. W trakcie tworzenia nowego produktu zmiana koncepcji nie jest niczym nadzwyczajnym, szczególnie w startupach. Dodatkowo korzystanie z architektury mikroserwisowej jest o wiele droższe i początkowe koszty mogą być niewspółmierne do korzyści, które mogą się pojawić. A kiedy warto rozważyć wprowadzenie mikroserwisów? W rozwijających się organizacjach albo dużych firmach, w których wiele zespołów pracuje nad jedną aplikacją, wprowadzenie architektury mikroserwisowej może przynieść wiele korzyści. Podział aplikacji na mniejsze części może spowodować, że nie będą powstawały konflikty podczas tworzenia aplikacji. Zespoły zyskają odpowiedzialność za poszczególne ich elementy i będą mogły pracować niezależnie. Nie jest to proces prosty, jednak w długim okresie może przynieść wiele korzyści. Architektura mikroserwisowa może przynieść wiele ułatwień w stosunku do architektury monolitycznej. Wiąże się to jednak z wieloma wyzwaniami związanymi z nowym podejściem. Trzeba sprawdzić, czy nowe podejście faktycznie przyniesie więcej korzyści i czy nie będzie robione na wyrost. Tak jak w każdym przypadku, nie ma rozwiązań idealnych. Trzeba wybrać najlepsze rozwiązanie dla określonego przypadku. Jeżeli spodobał Ci się mój film, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dzięki!